Witam kolejny raz. Dzisiaj będzie oscyloskop Tektronix 2335. Jest to oscyloskop z lat 80. prawdopodobnie. Serię 2300 rozpoczęto tam w 1983 roku produkować. Tak znalazłem w internecie informację. Jest to oscyloskop 150 MHz. W tej chwili mamy podane dwa sygnały 1 kHz. Patrzę tak dobrze, 1 kHz. I co tutaj powiedzieć? Kupiłem go uszkodzonego. Po włączeniu się okazało, że w ogóle lampa nie świeci. Przeraziłem się, że mówię, może lampa jest uszkodzona, potłuczona, czy nie, bo nie było szkła słychać. Rozkręciłem go, dwie śrubki się wykręca, to się wysuwa z obudowy. No i sprawdziłem bezpieczniki, sprawdziłem napięcia. No i okazało się, przy sprawdzaniu napięcia, wszystko jest ok. Ale tak, w oko mi się rzuciła wtyczka nie wpięta w gniazdo szpilkowe. No mówię, co miał na myśli ten, który go przede mną naprawiał, że tego nie wpiął. No i po prostu wpiąłem. Mówię, może jest uszkodzenie jakiegoś wyższego napięcia, zwarcie idzie, zobaczymy, jakie będą efekty. Wpiąłem, oscyloskop ruszył. Bezproblemowo ruszył. Ale okazało się, że w kanale drugim występuje problem z poziomem linii. Linia sobie ucieka, wariuje, świruje. Oto miałem taki przypadek kiedyś, to był zimny lut. Więc po prostu wziąłem, zacząłem płytkę uciskać, szukać zimnego lutu. Ale przypadkowo dotknąłem jeden przewodzik, dwa przewody idące do wtyczki i do płyty głównej. Na płyty głównej, nie, sorry, to nie płyta główna, tylko tam jedna z płytek. No i efekt się zaczął pojawiać, świrować. Okazało się, że nie była do końca wpięta. Czyli były dwa uszkodzenia, raczej dwa przypadki nieokreślone mi, jak to powstało, że jedna wtyczka była wypięta całkowicie, druga nie była dopięta.
Oscyloskop ruszył. Wygrzałem go 2 godziny. Oscyloskop działa bez zarzutu. Tym, że z góry mówię, jak go wygrzewałem, to ja nie trzymałem na jednym poziomie, tylko po prostu ruszałem, żeby po prostu lampy nie wypalać. Lampa w stanie idealnym. Jedyny mankament to jest brak jednego zatrzasku do zamykania obudówki. Nie ma. Nie ma jednej nóżki i jest połamany przycisk poziomu wyzwalania. Mam fragmenty jego, ale po prostu nie mogę ściągnąć tej gałeczki, żeby po prostu go pokleić. Będę musiał zapytać się chłopaków na elektrodzie, którzy naprawiają Tektronixy. Jest tam taki jeden zwłaszcza, który tam się specjalizuje w Tektronixach, z tego co mi wiadomo. Może podpowie mi, jak tą gałkę ściągnąć. Ja się spotykałem, że były normalnie nakładane gałki, albo była śrubeczka z boku, ewentualnie zdejmowało się denko i była śrubka. I to był taki na ścisk zacisk. I po prostu, no tutaj nie mogę ściągnąć nic. Nie chcę tego siłowo robić, żeby potencjometru nie uszkodzić. Oscyloskop naprawdę w bardzo fajnym stanie. Robiłem mu przed chwilą testy na porównawcze z oscyloskopem Rohde-Schwarzem. Amplituda się zgadza. Podstawa czasu się zgadza. Są pewne niuanse, no ale gdybym ja go zaczął kalibrować, czego po prostu byłoby mi bardzo trudno dokonać, okazałoby się, że nie poprawiłbym tego. Nie uzyskałbym lepszych wyników. Oscyloskop ma tak jest około 3% błędu. Standardowo. A tu jeśli nawet ten 1% błędu by doszedł 4% błędu, to nie jest źle. Oscyloskop, a jeszcze nie ma po prostu na rączce plakietki Tektronix. Kupiłem go za 200 zł, 12 zł wysyłka. Myślałem, że będzie w gorszym stanie, jakie będzie uszkodzenie. Na szczęście nie ma.
I tutaj jeszcze zaznaczę, że on jest bardzo ciężko zbudowany. On nie jest duży. Nie jest duży. I jest zbudowany w sposób zwarty. Płytki są w płytki wpinane gniazdami. Takimi gniazda krawędziowe, raczej nie są gniazda krawędziowe. Wtyki szpilkowe to będą. Jest płyta na górze, jest płyta z boku, jest płyta od dołu. I to jest tak spięte. Nie ma po prostu możliwości odchylenia płytki, żeby coś pomierzyć, podłubać. Bardzo zwarta budowa. Ostatnią kalibrację przechodził w 2015 roku albo w 2016. Jest wentylatorkiem, lekko szumi. Lampa ma siatkę na sobie, czyli nie ma błędu paralaksy. Co ma ciekawego, jeśli powiedzmy nam ucieknie przebieg, to możemy go sobie odszukać. Taki szybki przycisk. Ma korektę pola magnetycznego, czyli po prostu cewkę ma na bańce, że aby się przebieg lekko przekrzywił, to się go koryguje. Czyli taki mały, ale już taki z górnej półki oscyloskopik. No to pokrętełko mnie boli trochę. Szkoda, że jest zniszczone, że po prostu nie jest w dobrym stanie. Może ktoś by miał na sprzedaż. Nie za pierdyliony, tylko za przyzwoite pieniążki. Uczciwie, po prostu nie żyłując kupującego. To bym kupił, bym założył, a jak nie to go skleję, bo mam te fragmenty brakujące, tylko nie umiem go zdjąć. Zobaczmy sobie pracę w XY. W XY działa? Nie. Nie wiem, jak się XY uruchamia. No mniejsza, nie potrzebuję tego XY. No tutaj jest, że CH1, CH2 trzeba by było wcisnąć. Może podstawę wyłączyć. Sprawdźmy jeszcze raz.
Na trybu XY nie mogę uruchomić. Nie wiem dlaczego. No, teoretycznie powinno działać. Podstawa czasu wyłączona. Może na drugi koniec polecieć trzeba. A jest. Dajmy. Mamy kreseczkę, no to znaczy, że mamy dwa przebiegi o tej samej częstotliwości. Odstrojmy. Działa w trybie XY. Wyśrodkujmy. O. Tak najlepiej. Teraz mamy przesunięcie częstotliwości o 1 Hz. Czyli działa w trybie XY. Dopiero teraz właśnie wypróbowałem ten tryb. Tu to nie ma nic, nie ma znaczenia. Niech sobie popracuje.
W trybie a inwerter, odwrócenie. No mówię, fajny oscyloskop, ja go kupiłem dla siebie, nie do handlu. Te dwa mankamenty do naprawy, jakie rzekomo tam były, no to po prostu uporałem się w parę minut. Mówię, kalibracji nie robię, nie robię regulacji napięć, żeby to było precyzyjnie, bo mogę kalibrację utracić. Napięcia są w miarę ok. Mieszczą się w tolerancji, jaką producent dopuścił. No i następny film, ja będę miał czas, to zrobię, pokażę, jak on jest zbudowany w środku. To by było na tyle. Pochwaliłem się swoim nabytkiem nowym, o tak powiem. Szkoda, że nie ma żadnych papierów do niego. No i że jest to uszkodzenie, no i jest brak tego zamykania jednego zasuwki. No dobra, film trochę już trwa. Nie będę przeciągał. Do następnego razu, cześć, trzymajcie się.